Tu Sebastian Kot. Dziś oceniam formę Stalowego Szoku, który ujawnił swoją sylwetkę. Czyli osoba, która oceniała w branży fitness inne sylwetki, więc dzisiaj będę pierwszą osobą, która skomentuje i jego sylwetkę. Przejdźmy do statystyk. 1,86 m wzrostu i waga około 80 kg, dość niski procent tkanki tłuszczowej. I jak Stalowy Szok przekazał informację, budował masę mięśniową dość długo, kilka lat, natomiast redukcja potrwała około, jak dobrze pamiętam, 2 miesięcy. Czy taką sylwetkę można osiągnąć naturalnie i czy jest naturalna? Bardzo prawdopodobne, że jest to sylwetka naturalnie osiągnięta. Cechuje się dość niskim procentem tkanki tłuszczowej, dobrą separacją, ogólną rzeźbą. Masa mięśniowa jest na dość przeciętnej wielkości, natomiast w zupełności wystarczająca, aby uwidocznić te mięśnie, pokazać sylwetkę bardziej plażową. Celem Stalowego Szoku było zbudowanie sylwetki, która jest ładna estetycznie, ale też zachowując pełną sprawność. Patrząc na sam szkielet i budowę i kształt mięśni, mamy do czynienia z osobą, która ma potencjał sylwetkowy, aby startować w zawodach męskiej sylwetki. Oczywiście przy tym wzroście warto jeszcze dodać kilka kilo mięśni, natomiast według mnie Stalowy Szok o tym wie. I teraz najważniejsze pytanie, czy jego sylwetka jest reklamą, czy antyreklamą jego działalności w branży fitness? Według mnie jest reklamą, ponieważ taka sylwetka jest najbardziej pożądana wśród szarych osób, które chodzą na siłownię. Nie celują w sylwetkę kulturystyczną, czy nawet w taką potężną sylwetkę spotykaną wśród zawodników męskiej sylwetki. Bardziej kierują się w sylwetkę, którą zbudował Stalowy Szok, czyli sylwetkę naturalną, w pełni sprawną. Natomiast warto iść w tym kierunku i przedyskutować kwestię startu na przykład w jakichś zawodach sylwetkowych, na przykład w Sopocie. Dobra, jeśli materiał Wam się podobał, łapka w górę. No i łapy nie ma.